Dziwny i dramatyczny był ten rok 2020, dlatego dobrze, że się kończy. Dobrze, że idziemy do nowego roku. Dobrze, że Chrystus się rodzi i ten Chrystus, który się rodzi, niech będzie też nadzieją w naszych sercach. Niech będzie nadzieją na to, że nasze rodziny będą mogły w kolejnym roku normalnie się spotykać, normalnie prowadzić swoje życie, czy towarzyskie, czy zawodowe. Niech będzie nadzieją ten 2021 rok i o to starajmy się, o to walczmy, tego nam wszystkim życzę, żeby był to rok normalnej pracy w przedsiębiorstwach, w firmach, czy jesteśmy przedsiębiorcami, czy jesteśmy pracownikami, czy jesteśmy samozatrudnionymi, niezależnie od tego, gdzie, jak funkcjonujemy, działamy, uczymy się, jesteśmy na emeryturze. Niech to będzie rok normalności. I niech to będzie również rok przywracania normalności w naszej ojczyźnie, w naszym życiu publicznym, w naszym życiu zbiorowym. Nie tylko w systemie oświaty, w systemie ochrony zdrowia, która tak bardzo potrzebuje tej normalności. Nie tylko w gospodarce, ale również w przestrzeni międzynarodowej. Czas powiedzieć, że my Polacy chcemy zachować swoją integralną tożsamość kulturową. Czas powiedzieć, że chcemy współpracować militarnie, gospodarczo, politycznie z Zachodem na wszystkich polach, ale chcemy robić to jako państwo suwerenne, niezależne. To już trzecia dekada XXI wieku. Czas odrzucić zabobony lat 90. czy jeszcze wcześniejszych i powiedzieć o samodzielnym, suwerennym państwie, które w oparciu o tożsamość narodową chce budować swoją przyszłość. Chce budować swoją przyszłość poprzez rodziny. Poprzez rodziny, które niech w ten czas Bożego Narodzenia, Nowego Roku cieszą się spokojem, odprężeniem. Po tym bardzo ciężkim roku niech nadejdzie nadzieja. Tej nadziei wszystkim Państwu serdecznie życzę.